Jest sobota, 14 marca, minęła godzina 21:40. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, pora na losowanie gier Lotto. Przypominam, że w wybrane gry Lotto można grać bez wychodzenia z domu za pośrednictwem strony internetowej lotto.pl lub za pomocą aplikacji mobilnej Lotto. Zalety gry online i tych zalet jest wiele, sporo, ale na pewno jedną z nich, najważniejszą, jest otrzymywanie powiadomień o każdej wygranej. Już nie trzeba będzie sprawdzać swoich liczb. A skoro mowa o wygranych, to wczoraj w Warszawie w Eurojackpot padła wygrana czwartego stopnia warta ponad 644 tysiące złotych. Serdecznie gratuluję. W Multi Multi do wygrania jest nawet 25 milionów złotych. By grać o takie pieniądze, wystarczy wytypować 10 liczb, wybrać opcję plus oraz zagrać za najwyższą stawkę. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 29, 45, 25, 47, 12, 39, 80, 27, 70, 5, 72, 62, 28, 40, 38, 67, 24, 76, 52, 17. Liczba 17 jest plusem. W Mini Lotto do wygrania jest nawet 400 tysięcy złotych, a pojedynczy zakład kosztuje złotówkę i 50 groszy. W bieżącym miesiącu padło już 12 głównych wygranych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb.
27, 12, 41, 6, 24. W kaskadzie szczęście przynosi 12 liczb, a do wygrania jest aż 250 tysięcy złotych. Im więcej zakupionych losów, tym więcej szans na wygrane. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejne ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 5, 19, 8, 9, 6, 18, 17, 15, 11, 13, 3, 21. W super szansie do wygrania jest 100 tysięcy, a nawet 2 miliony złotych. Aby dać sobie szansę na zdobycie takich pieniędzy, wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na wybranych kuponach gier Lotto. Aktywacja numeru to tylko 2 złote. Oto dzisiejszy szczęśliwy numer. 1, 4, 5, 2, 6, 6, 1. Zwycięzcom serdecznie gratuluję. W Ekstra Pensji wygrać można 5, 10, 15, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszamy na losowanie Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 31, 11, 17, 26, 23. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 4. Te same liczby wytypowane w Ekstrapensji mogą wziąć udział w dodatkowym losowaniu Ekstrapremii, w którym można wygrać 100 tysięcy złotych. Wystarczy do zakładu Ekstrapensji dopłacić złotówkę. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 26, 32, 11, 15, 6. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 2. Czas na losowanie gry, która odmieniła życie wielu naszym graczom. Przed nami Lotto. Dziś szczęśliwa szóstka może być warta ponad 7 800 000 złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto, bierze się udział w losowaniu Lotto Plus, w którym do wygrania jest 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowania Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 26, 1, 36, 34, 11, 19. A teraz zapraszam na Lotto Plus. 3, 31, 27, 40, 38, 17. Na zakończenie wieczornego studia Lotto przypominam, że teraz w wybrane gry Lotto można grać przez internet albo poprzez serwis internetowy lotto.pl, albo przy użyciu aplikacji mobilnej Lotto. Zachęcam do wypróbowania tego sposobu gry. Zapraszam również na jutrzejsze popołudniowe spotkanie o godzinie 14 z Multi Multi i Kaskadą, które poprowadzi dla Państwa tym razem Maria Zwierzyńska. Ja już się żegnam, życzę spokojnej nocy, dziękuję i dobranoc.
Skreślam cyferek kilka, dwójkę płacę, mija chwilka i wygrywam szybkie 600, no bo jak się gra, się ma!
Szybkie 600. Co 4 minuty masz szansę na wygraną. 600 zł tygodniowo przez cały rok. Graj w punktach Lotto.